Łyk kawy i mogę się witać. No hejeczka moi kochani, witajcie w kolejnym filmiku, w kolejnym vlogu. Powiem Wam szczerze, jest weekend i ja się nie mogłam tego weekendu po prostu doczekać. W pracy mam Saigon, jak to zawsze przed urlopem. E, ale wiecie, co mnie najbardziej wkurza? E, ci kaszlący ludzie, mający w tyłku wszystkich innych. I wiecie, nie chodzi tu mi o to, że ktoś tam przychodzi, pokaszle i tak dalej. Tylko e, wczoraj do pracy przyszedł naprawdę gość, który, słuchajcie, miał taki kaszel, którego ja nie miałam za zarazy numer dziewiętnaście. Nie pamiętam, abym tak kaszlała, mając zapalenie oskrzeli, będąc dzieckiem, więc wyobraźcie sobie, jaki to był hałas. Raz, że nie można było się skupić, bo on się po prostu dławił. Potem chyba coś jadł na lunchu i wiecie, jak to czasami jest, jak masz kaszel, jesz i bardzo łatwo się zakrztusić. Myśleliśmy, że po prostu wyciągnie nogi. Także no niefajna sytuacja, ciężko się skupić. Mógł iść, wiecie co, do jakiegoś pokoju konferencyjnego i tam się zamknąć i też przy okazji nie zarażać innych. A wiecie, ja chorowałam w styczniu i mówiłam Wam właśnie, że bardzo bolał mnie tutaj ten nadgarstek, tutaj wszystkie stawy. Ja co prawda już nie noszę tego bandażu, czasami jeszcze bandaża. Czasami jeszcze jak mnie pobolewa, to mam go zakładać. Bardziej to chodzi o to, żebym nie nadwyrężała tej ręki i żeby ona się trzymała tutaj, wiecie, tak w miarę w jednej pozycji. Także nie jest najgorzej, ale okazało się, że to, na co chorowałyśmy, czyli no podobno to był raczej na osiemdziesiąt procent ten, ta cała zaraza numer dziewiętnaście, to potem nas wszystkich, bo tak pogadaliśmy, słuchajcie, bolały stawy, bolały plecy, bolały właśnie tak jak mnie biodra, więc być może jest to po tej chorobie, no nie wiem, ale powiem Wam, że ten tydzień, znaczy bardziej te dni w biurze mnie po prostu dobiły. Jakoś jakby nie patrzeć, jak rozmawiasz z klientami, jak nie wiem, piszesz jakieś y, statementy, nie wiem jak to się nazywa po polsku, zeznania. Y, potrzebujesz jednak się skupić, a to tak wiecie, mało profesjonalnie wygląda. No ale do mojego wyjazdu zostaje, uwaga, pięć dni. No i co się, słuchajcie, dzieje? Miałam naprawdę taką ładną cerę, byłam tak mega zadowolona, a teraz byłam wczoraj na rzęsach i tak czułam, kurczę, strasznie mnie nos swędział, podejrzewam, że przeszkadzałam <laughs> Ewelinie zakładać te rzęsy. I słuchajcie, dzisiaj patrzę, a tu krosta mi się robi na nosie, będę wyglądała jak jakaś czarownica. Tu jakieś mi się coś porobiło i to wiecie co, nie są wulkany, tylko to są jakieś takie małe, wodne y, dziady, które mi po prostu, nie wiem, wyskakują i nic tam, nie, nie wydaje mi się, żeby to były jakieś pełne pryszcze, tylko po prostu jakieś takie, nie wiem, czerwone gady. <laughs> Normalnie szok. Oczywiście przed wyjazdem. Czas operacyjny jest dziesiąta trzydzieści trzy. Potrzebowałam się wyspać i wierzcie mi, ja normalnie nie śpię tak długo, ale jakoś tak Ostatnio nie dosypiałam, wczoraj był ten ciężki dzień i słuchajcie, jak się pakowałam oczywiście, no to poszłam spać dopiero po pierwszej, dlatego że chciałam dla Was zmontować też filmik. No więc siłą rzeczy musiałam to nadrobić. Męż mnie, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj zaskoczył. Od rana słyszę się krząta, sprząta, już wszędzie, słuchajcie, poodkurzał, umył podłogi, psiaka wyprowadził, także naprawdę mężu na medal, ale ja Wam powiem dlaczego później. A ja teraz szybciutko, dlatego że mam czas do godziny trzynastej, muszę się po prostu ogarnąć. Dzisiaj się nie maluję, też Wam za chwilę powiem dlaczego. I właśnie rozrabiam sobie farbę. Tylko nie wiem, czy trzydzieści gram nie będzie za mało, dlatego że odrost, moi drodzy, mam już konkretny, ale wiecie co, nie malowałam włosów chyba miesiąc. I już widać, że mam konkretny odrost. Rosną włosy, ta wcierka, którą Wam pokazywałam, super draga, jest sztos. Także dobra, farba oczywiście, jakbyście się pytały, naprawdę mega, mega polecam, nie robi plam, fajna sprawa. Tylko słyszałam, że oksydant trzeba inny podobno używać, ten, to coś, że więcej procent, ale pewna nie jestem, muszę się dowiedzieć. Podobno jak się używa trójki, to ta farba może się szybciej spłukiwać, ale prawdę mówiąc, ja czegoś takiego nie zauważyłam. Także dobra, rozrabiam farbę, maluję włosy i wrócę do Was, jak już będę wyglądała bardziej jak człowiek do pokazywania się w miejscach w przestrzeni publicznej. Zmykam. No dobra, moi drodzy, ja już jestem ogarnięta, włosy są pomalowane, żadnej siwizny, żadnych odrostów. Zatrudniłam dzisiaj męża do pomocy, bo miałam, wiecie, tutaj odrosty, a tutaj sobie już nie dosięgnę. Więc tak, mogę wyglądać trochę blado, dlatego że się nie malowałam. Zaraz Wam powiem dlaczego, ale to już pewnie z drogi. I tyle, moi drodzy. I tak sobie, wiecie, troszkę podwinęłam te włoski, ale patrzę, że wieje, jest taka znowu taka z dupy, z dupy pogoda. Wiecie, ja nie chcę tak narzekać, no bo jakby nie patrzeć, mieszkam tutaj, ale wiecie co, nawet jak na angielskie warunki, nawet jak na styczeń, luty, to już tutaj jest za dużo. Wydaje mi się, że to jest ten rok, gdzie aż do marca, do kwietnia będziemy mieli masakryczną pogodę z tymi całymi wichurami, orkanami, sztormami. Jakoś tak dawno nie było takiego roku, żeby aż tak tutaj wiało, żeby nawet nam to przeszkadzało. No ale nieważne. E, idziemy, słuchajcie, zbieramy się do samochodu, torebkę już zapakowałam e, i trzeba się powoli zbierać i już Wam z drogi powiem dalej e, co i jak, a żeby to więcej na tym vlogu się działo niż mówiło. Już tak patrzę, że nawet oczka mam mniej czerwone, także jest już, jest już lepiej niż, e, niż było rano. Dobra, jedziemy.
Mm.
You're pulling on my walls down.
No hejeczka, kochani, mamy zmianę otoczenia i jestem w Manchesterze. Jak już pewnie widzieliście, mężu został przeze mnie odstawiony na lotnisko, a to dlatego, że słuchajcie, o! Wiecie, tak, słuchajcie, jak ma się dłuższe włosy, to to się zdarza. Raz się zdarzyło tak, że mężu zaciągnął moje włosy i, i naprawdę to nie było fajne, ale dobra. Jest kawulina na poprawę humoru, dlatego, że mężuś poleciał do Polski. A ja, moi drodzy, nie poleciałam, dlatego, że zostało mi tylko dwa dni urlopu. No i wykorzystuję je na inny wyjazd. <laughs> Więc słuchajcie, tak wyszło. A mężu musiał lecieć, bo, moi drodzy, skończył mu się dowód. No jakby nie patrzeć, a ludzie idą. Nie potrzebuję tego teraz. No, ale wiecie jak to jest, wolał polecieć, wymienić, tym bardziej, że mu zostały właśnie ekstra dni. Ja jestem Selfridges. Uuu, są ultra promki, zaraz wam pokażę, jakie są promki. Moi drodzy, słuchajcie, są takie promki, znaczy promki, nie promki, no ciężko nazwać torebkę, która tyle kosztuje na promce, ale słuchajcie, to jest Chanelka pokryta dwudziestoczterokaratowym złotem za pięć tysięcy sześćset funta. No tutaj to jest oferta, normalnie wiadomo, koszt jest spory, ale wiecie co, pięknie zobaczyć takie ciasteczka, dlatego że rzadko takie mm, okazy można złapać nawet w stacjonarnych butikach. Taka ciekawostka. Ale moi drodzy, dlaczego w ogóle jestem dzisiaj w Manchesterze? Dlatego, że jadę do kliniki e, mojej ortodontycznej. Ortodontycznej, dobrze mówię. I moi drodzy, e, będę miała dzisiaj zakładany aparat. E, nie wiedziałam, że to będzie dzisiaj, e, do w sumie wczoraj, dlatego że, o, wiecie co, poprawię się trochę, dlatego, że czekałam, aż te nakładki przyjdą i okazało się, że będą dzisiaj. Także zakładam dzisiaj i tak się akurat trafiło, że zabierałam Kamila na lotnisko i mogłam też sama załatwić swoje sprawy. I pomyślałam, że w sumie skoro już tu jestem, to właśnie trochę pochodzę, bo dopiero mam na osiemnastą, a chciałam się rozejrzeć za pudrem sypkim.
Ym, I mam pewien brand, który bym chciała y, zerknąć, y, plus szukam jeszcze dobrego korektora pod oczy, dlatego że y, w końcu ten Charlotte mi się powoli kończy. No nie sprawdza mi się y, zbyt, wiecie, dobrze. Był ok, nic, wiecie, szału jakiegoś takiego nie było, także chciałabym znaleźć coś może fajniejszego. Moi drodzy, poszczęściło mi się, dlatego że przeszłam do Nexta i znalazłam idealne nude prążkowane leginsy. Dam, dara, dam, dara, dam. Co prawda nie ma rozmiaru X S, ale widzę, że one są naprawdę stretchowe, jest S K. Jak sprawdzałam na stronie, to też nie było, w ogóle były totalnie wyprzedane u nas. E, więc słuchajcie, biorę, e, dwie dyszki, a ja słuchajcie, mam dosłownie jedną parę leginsów. Jeszcze raz zobaczę, czy tutaj nie ma tej X S-ki, ale naprawdę spoczko, y, para nudziakowych leginsów zawsze się przyda. Kochani, wróciłam do domu, <laughs> ale najpierw muszę Wam coś pokazać. Um, miałam sobie robić już kąpiel i mój misio zostawił mi, słuchajcie, mega. Zaraz muszę do niego napisać, że znalazłam niespodziankę, ale słodkie, naprawdę słodkie. Już do Was wracam. Ach, miśki. Fajny jest ten mój mąż, naprawdę kochany. E, zaraz jak Wam to dogram, to e, zadzwonię do niego, bo jesteśmy już i tak umówieni właśnie na telefon. Więc tak szybciutko w tym filmiku chciałabym Wam pokazać głównie, co kupiłam. Jeżeli chodzi o aparat, no to powiem Wam w kolejnym vlogu co i jak, dlatego że wydaje mi się, tutaj będzie, wiecie, za dużo informacji. Ja namalowałam włosy, potem Kamilka odwiozłam, e, potem byłam na tych zakupach, no i wydaje mi się, że to będzie, wiecie, po prostu za dużo informacji, a być może ktoś będzie zakładał aparat i będzie chciał wiedzieć, jakie ja mam, wiecie co, na ten temat przemyślenia i pierwsze wrażenie, jakie w ogóle moje było po pierwszym dniu. Także do tego dojdziemy, to będzie w kolejnym filmiku. A ja szybko pokażę Wam, co zamówiłam. Na ten moment wyjęłam sobie te nakładki, dlatego że jadłam i muszę po prostu umyć zęby, ale skuszę się na ciasteczko. Jakbyście pytali, byli w ogóle w Anglii, warte spróbowania, znajdziecie w każdym sklepie spożywczym. To są takie, wiecie co, szkockie ciasteczka i to jest taka ciągnąca się pianka marshmallow na kruchym biszkopcie, polana takim płaszczykiem z czekolady. Mniamki. Akurat chciało mi się coś słodkiego, także super. Dzięki Misiek, bo pewnie oglądasz ten film. No i tak, zacznę od końca. E, tak jak widzieliście na koniec, e, przed już pójściem do kliniki, weszłam do Nexta, e, zobaczyłam te leginsy, ja je widziałam na stronie i one były wiecznie wyprzedane w rozmiarze X S S. W sklepie też nie było X S-ki, ale wzięłam S-kę, dlatego że spójrzcie, jak one są malutkie. Także wydaje mi się, że nie będzie problemu. Wydaje mi się, że nie będą też za długie, a są z takiego fajnego, grubego materiału. Ich koszt to dwadzieścia funtów.
Ja Wam mówiłam, że dla mnie to jest perfekcyjny nude. To jest bardziej, powiedziałabym, taki kolor taupe, taki kolor ziemi. No dla mnie to jest właśnie ten perfekcyjny nude. Drugi sklep to był oczywiście Selfridges i tam, wiecie co, wykorzystałam już, że jestem, potrzebowałam dosłownie mm, browsettera. Słuchajcie, tęskniłam za tym produktem. Ja w ogóle myślałam, że to maleństwo to jest pełnowymiarowy produkt, a zobaczyłam na miejscu, że pełnowymiarówka jest wielkości tuszu do rzęs. Także nie miałam, słuchajcie, pojęcia. Natomiast te trzy i pół mililitra starcza na rok, minimum pół roku. Jest to, wiecie co, jedyny produkt. Ja mam bardzo takie sztywne włoski rzęs i tak samo brwi. One rosną mi prosto, tak samo rzęsy, tak samo brwi i dlatego ja sobie na przykład mm, przylepiam rzęsy, mm, przedłużam rzęsy, o tak, dlatego że bardzo mam te sztywne włoski i ciężko jest mi zwykłą tutaj wazelinką czy zwykłym mydełkiem zapanować nad moimi włoskami brwi. I tak samo jeżeli chodzi o rzęsy, ciężko jest je nawet, moi drodzy, po prostu wytuszować, dlatego że są proste i nawet jak je wytuszuję i podkręcę, no to one z, po prostu z biegiem godzin, dnia dalej, wiecie co, opadają. Więc jest to jedyny produkt, który trzyma faktycznie te moje włoski ujarzmione przez cały dzień tak jak chcę. Ten produkt z Pixi, który mam, który dostałam w kalendarzu adwentowym, on jest spoko, jeżeli nie malujecie brwi w ogóle i chcecie tylko je oczyścić z podkładu bądź pudrów, który, wiecie, nałożył się w czasie malowania, albo jeżeli macie wylaminowane brwi i po prostu chcecie im nadać kształt, no to to wtedy się nadaje, ale tak to nie jest żel utwardzający. Kolejną rzeczą, ja ją, słuchajcie, widziałam online, to jest Color Wow Dream Coat i ten produkt ma na naszych włosach tworzyć dosłownie taki płaszczyk, który będzie nam trzymał włosy takie gładkie z efektem glow i chronił je przed wilgocią i tak jakby wodą deszczową, <laughs> jeśli ma, ma to sens. Chodzi o to, że mm, po prostu ten produkt ma nam starczyć na trzy cztery mycia i działa to troszeczkę tak jak laminacja włosów, troszeczkę jak keratynowe wygładzanie włosów. Byłam bardzo ciekawa tego produktu, to jest mała wersja. Ile tutaj jest, moi drodzy? pięćdziesiąt mililitrów za dwanaście pięćdziesiąt i chodzi o to, że wilgotne włosy mamy tym spryskać i po prostu potem wysuszyć na szczotce. Także jestem ciekawa, dlatego że wiecie, jak ja normalnie umyję włosy, to one faktycznie mają taflę. Ale wiecie co, jak wyjdę na zewnątrz, wiatr mi je zmierzwi, plus jeszcze wilgoć, no faktycznie one się troszeczkę, wiecie co, mierzwią. Także jestem ciekawa tego produktu, będziemy testować i dam Wam znać, ale podobno jest to świetny produkt. I jest jeszcze duża butelka, ale wiecie co, chciałam spróbować, zobaczyć, czy to w ogóle zadziała, więc wzięłam małą.
Ym, tak, dokładnie, dlatego wzięłam małą. I moi drodzy, zaszłam tutaj jeszcze na to stoisko. Wiecie co, ja mam swój podkład, nie podkład, puder jeszcze sypki z Estée Lauder, natomiast ten podkład z Estée Lauder, on ma drobinki i nie zawsze, gdy sobie utrwalam makijaż, to chcę, wiecie co, mieć te drobinki, dlatego że czasami nie mam na to ochoty, a czasami najzwyczajniej w świecie nakładam też rozświetlacz i wiecie, tak inaczej to wygląda, tak dziwnie. Więc potrzebowałam czegoś, co, moi drodzy, po prostu mi utrwali ten makijaż, ale nie będzie ani matowe, ani świecące się. Zasięgnęłam opinii internetów i zakupiłam produkt, moi drodzy, ten. Jest to ten Natural Finish Loose Powder w kolorze dwadzieścia, w odcieniu dwadzieścia. Podobno jest to naprawdę super puder, który fajnie utrwala i nie robi, wiecie co, takiego ciastkowania się. Ja myślałam, wiecie co, o chudzie, dlatego że chudę miałam w dniu swojego ślubu, nałożony przez makijażystkę i chuda jest fajna, natomiast ja nie potrzebuję takiego zmatowienia i takiego utrwalenia. Wydaje mi się, że wiecie co, jak na przykład, nie wiem, poszłabym do biura w takiej chudzie, wiecie, no w takim płaszczyku tego make-upu, to moja cera, wiecie co, lubi po prostu potem grymasić, no a nie chcę chodzić, wiecie, z dziadami na twarzy. Więc podobno ten, podku-, ten puder ma właśnie temu zapobiegać przez to, że jest lekki, a jednocześnie ma nam bardzo ładnie ten makijaż utrwalać. No i ja pudru, wiecie co, używam głównie pod oczy, ewentualnie tutaj, gdzie jakieś, wiecie, zmarszczki mimiczne się robią, zagłębienia, żeby po prostu tutaj wszystko utrwalić, żeby mi się podkład nie zbierał w tych miejscach, ewentualnie tutaj przy brwiach, czoło, strefa T. I moi drodzy, tak wygląda kolor, więc wzięłam dosyć taki jasny kolor, tak jak Wam mówiłam, ze względu na które okolice ja tego pudru użyłam. Nigdy nie użyłam na całą twarz, bo nie mam takiej potrzeby. I zauważyłam, że jest tu też taki puszek, on wydaje się być taki troszeczkę jakby polarkowy. No jestem ciekawa, jak to się sprawdzi, ale dobra, będziemy testować i pewnie też Wam powiem co i jak. I ostatnim produktem, który, moi drodzy, kupiłam, to jest korektor. Jeżeli chodzi o Charlotte, to tutaj korektor mi się już na szczęście zaczął kończyć. Wiecie co, ja więcej o tym korektorze powiem Wam może po prostu w denku, bo będę szykowała dla Was denko. Jak tak patrzę, to wiecie co, nic tutaj już nie ma, także naprawdę zużyłam ten produkt. Jestem bardzo z tego zadowolona, więc opinię o tym produkcie przekażę Wam za jakiś czas, jak mi się to denko uzbiera. Także to wędruje do torebki, gdzie mam te wszystkie, wiecie, opakowania. I skusiłam się, moi drodzy, też na korektor od Chanel. Wiem, że Gucci ma fajne te korektory, Tarte ma fajny korektor. Wiecie co, powoli skłaniam się Potwierdza się moja opinia, że korektor nie musi być jakiś mega drogi i wydaje mi się, że mamy fajne drogeryjne korektory za fajną cenę, które robią to, co mają robić. Ale chciałam jeszcze spróbować, słuchajcie, ten korektor i chciałam spróbować korektor od Tarte. Podobno te korektory to są legendy. Jeżeli chodzi o Tarte, to jest dostępny w Sephorze i on chyba kosztuje tam albo dwadzieścia sześć, albo trzydzieści dwa funty, coś takiego. Ostatnio też na stronie Tarte było chyba pięćdziesiąt czy czterdzieści procent zniżki, ale słuchajcie, wysyłka to było dziewięć albo dziesięć funtów, także <laughs> mało się opłacało, a nic więcej nie potrzebowałam. Ten puder, moi drodzy, kosztował czterdzieści sześć funtów, a tutaj ten korektor funtów trzydzieści dwa. Ja Wam polecam, jeżeli chodzi o Chanel albo takie inne bardziej luksusowe marki, jeżeli macie jakiś lot gdziekolwiek, kupujcie na lotnisku. Na lotnisku, moi drodzy, ten korektor kosztuje dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. Ja się nie zdecydowałam, dlatego że, moi drodzy, nie było odcienia, który chciałam. Dlatego jeżeli macie na przykład wylot za pół roku, no to już sobie zamówcie do odbioru, jeżeli lotnisko na to pozwoli, u nas nie ma problemu, żeby, moi drodzy, był kolor dla Was. E, więc e, ja wzięłam B R zero dwa. E, to są odcienie z domieszką różu, ale jak sobie wiecie, co robiłam swatcha, no to ten najbardziej mi odpowiadał, jeżeli chodzi o jasność, był po prostu najjaśniejszy. E, więc na tym mi, moi drodzy, zależało. E, no i zobaczymy, potestuję i zobaczymy. E, chciałabym, tak jak mówię, spróbować jeszcze ten Tarte, ale wydaje mi się, że taki ten na przykład Garnier z tą taką poduszeczką, on był naprawdę spoko. Nie lubię, wiecie co, tych takich aplikatorów, które mają produkty, tak jak to miało miejsce z różem i z bronzerem od Charlotte. No, ale ten faktycznie korektor był fajny. Był jeszcze taki, wiecie co, jeden, który Maksyneczka mówiła, ale totalnie nie pamiętam brandu. Wiem, jaki, wiecie co to jest, jakbym poszła do Superdruga, to bym wiedziała. Collection? Z Collection. Słuchajcie, ten korektor, pamiętam, że jak go kiedyś użyłam, to chyba kosztował cztery funty, całe nic i naprawdę robił robotę. Także wytestuję te jeszcze dwa i ewentualnie wrócę do tych tanioszków, dlatego że robiły to, co miały robić. Mam wysokie oczekiwania, jeżeli chodzi o ten produkt. To wiecie, że Chanel to nie znaczy, że tutaj będzie jakakolwiek taryfa ulgowa. Mam nadzieję, że będzie robił swoje. Podobno jest zarąbisty. Zobaczymy. I to by było na tyle, moi drodzy, tak? Tak. Dobra, kochani, ja lecę wziąć kąpiel. Przyda mi się to. Powiem Wam szczerze, że zaczęły mnie troszeczkę te zęby boleć. Już czuję, że zaczynam seplenić, nawet gdy nie mam tego na sobie. No poczułam, kochani. Nie sądziłam, że nastąpi to już dzisiaj tak szybko. Także chcę, wiecie, wiecie co, wziąć kąpiel, troszeczkę się, wiecie, wewnętrznie uspokoić, dlatego że ledwo dojechałam do domu, muszę Wam powiedzieć. No nieważne. Po prostu poczułam, że te tylne zęby zaczęły mnie tak ciągnąć, że nie wiedziałam, co się dzieje i wiecie, jak e, ciągną tylne zęby, to macie takie jakby błyskawice idące w dziąśle i one idą do przednich zębów. Ma- masakra. Więc chciałabym odpocząć. Muszę zaraz szybko umyć zęby, umyć te aplikatory i znowu założyć.
Dlatego, że no słuchajcie, muszę to nosić. Za tyle pieniążków, żeby to były efekty, <laughs> muszę to po prostu nosić. Także widzicie, nie było problemu, a teraz problem mam. No, no powiedzmy, że problem, no, no ale wiecie, no chciało się i, i teraz się ma. Także tyle, moi kochani. Dziękuję za oglądanie. My się widzimy w kolejnym filmiku już bardzo niedługo. I tyle. I będę Wam pokazywała wszystko tutaj, co i jak, aż do mojego urlopu. Potem na urlopie, bo na urlopie też będzie się, słuchajcie, działo. I tyle. Buziole, kochani, trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was serdecznie i buziolki. I w ogóle widzimy się już bardzo niedługo w kolejnym filmiku. Pa!